Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezi, to jest kolejny z gry Gothic Świat Skazańców. No i dzisiaj w końcu coś znowu posuniemy sobie do przodu. Naprawdę chciałbym wbić poziom. Kosa. Kosa jest takim kowalem, ale on odpowiada zaś u tego. A innego to jeszcze wilk. A o innych to no, nie słyszałem nic. Dobra. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Wiadomo, nie będę jakoś lepiej walczył, tylko mniejszy damage będę w końcu zbierał. W końcu. Nie tu? LP8. Chodźcie, prosiaczki. Come at me, bro. Come at me, bro. Come at me, bro. Spróbowałbyś mnie tylko ugryźć. Ha, jak mało mi bijesz. Jest, jest, jest! Mało mi biją. Czy mało? Mniej niż wcześniej. Jak na całą grupę ścierojadów się nie rzucę. Ale będę sobie je oczywiście powoli, pojedynczo wyciągał. Wiadomość na Messengerze dostałem. Kogo? Kto mnie tak... Nikt. Dobra. Koko!
Uciążliwe stworzenie.
Ty wciąż mnie chyba masz... Oni chyba... Te będą... Ścierwojady chyba mają teraz na 4 strzały.
Uciążliwe stworzenie.
Bóg walk! Bóg walk!
To pieca raczej nie rozwalę. Piwo, winogron... Kurde, jak ja te wino chcę gdzieś zdobyć, ale no tylko Lares je ma. Dziwne, że nikt nie uczył umiejętności złodziejskich. Chyba Klin uczył umiejętności złodziejskich tutaj. Przejdę się do Klina aż. No i tego dziada rozdupię teraz. Jak mi się uda oczywiście.
Nareszcie, teraz mam pretekst.
Nie uda mi się w życiu, nie ma szans.
Nuda.
Kurde bele. Dobra. Nie. Kosa.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Powiedz mi no...
Hej, ty!
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Miałbym robótkę dla ciebie. Serio? O, na czym by ona polegała? Najemnikom w wolnej kopalni przydałby się kowal.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się.
A z kuźni w kotle już od dłuższego czasu nikt nie korzystał. A czemu niby akurat ja miałbym tam pracować?
To się już więcej nie powtórzy.
No cóż, to chyba wiele lepsza alternatywa od sterczenia tu przez cały dzień i nic nie robienia.
Tylko zachowaj to dla siebie.
W sumie masz rację, czas najwyższy ruszyć ten swój leniwy zadek. Widzimy się później. Nowy kowal. No i tam muszę naprawdę wracać, żeby go nie poinformować. O!
Mam już dość tej paplaniny. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ja tam w ogóle z moją rudą. Jakoś tak mało mam jej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Hej, ty!
Co? Ja?
Tak, chodź no tutaj.
Jestem.
Czego ode mnie chcesz?
Jesteś tu nowy, co? Od razu zauważyłem. Musisz się jeszcze wiele nauczyć. Mógłbym ci pokazać, co w trawie piszczy.
Przydałoby się.
Przede wszystkim musisz uważać, z kim rozmawiasz. Widzisz tego faceta tam, przy ognisku? To bacz, strzeż się go.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy.
Jest skradanie się.
Chciałbym nauczyć się poruszać bezszelestnie.
Grunt to zachować równowagę.
Dobra, bla, bla. Dobra. Jest to, co chciałem. Jeszcze 1000 expa i będę miał na siłę znowu.
Jeśli myślisz, że...
Gdzie ty idziesz?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeśli myślisz, że...
Chcę ukraść to wino. Znaczy ja dam radę ukraść to wino, ale wiecie, o co mi chodzi. To się robi tak.
Zawsze.
Trzeba stanąć za czyimiś plecami. Kucnąć se. Zapisać se.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Spróbować ukraść.
Zabieraj swoje lepkie łapy!
Tak, to nie działa, dobra. LP8, wczytać. Na wczytaniu. Wiem, że jakoś dało się to zrobić, ale...
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Jakbym stał tutaj?
Byłoby dla ciebie lepiej, gdybyś tego nie zrobił.
Spróbuj tego jeszcze raz, a pożałujesz!
No dobra, no niech będzie, no.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ja potrzebuję wina, bo nikt nie chce mi wina sprzedać. Ja nie wiem, gdzie tu mogę kupić wino.
To nie było zbyt mądre.
Pewnie w wewnętrznym pierścieniu.
To nie było zbyt mądre. Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
To się chyba nigdy nie skończy.
Bruce?
Hej, ty!
Kim ty jesteś?
Pewnie masz rację.
Jak leci? Nic dziwnego, dopiero tutaj trafiłem.
Dość tej
Aha, i zapoznałeś się z obozem, co?
Załatwiało się inaczej.
Jeśli już robotę wręcz zarazem, to się takie byle co.
A to...
No.
Nie żart!
Jestem kretem i chcę się napić.
Rzeczywiście wyglądasz mi...
Jest. No, zwyzywał mnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Lares ma dla ciebie wiadomość.
Czego chce?
Interesują go ostatnie wydarzenia w obozie sekty. Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Mam wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Jeśli myślisz,
Inni nie powinni wiedzieć.
Kim?
To nie było
Tak długo jak mnie to nie
Senian, czy ty możesz ze mną porozmawiać?
To się już więcej nie
Przybywasz z wolnej kopalni, tak?
Tak. Skąd wiesz?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Niemiły jest.
Powinni wiedzieć.
Hej, ty!
Niektórzy.
Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Bo nie jestem. Muszę się pozbyć dużego ładunku ziela.
Sprzedajesz towary z obozu bractwa?
Tak, ale nie idzie mi najlepiej.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak długo jak mnie
Mógłbym ci pomóc sprzedać to ziele. Oczywiście za drobną prowizję.
Zapomnij o tym. Nie jestem aż tak pijany. Dałbyś nogę z całym towarem.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam.
Dzięki, kolego. Twoje zdrowie.
Więcej nie powtórzy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Jeśli myślisz, że...
To się już więcej nie powtórzy. To nie mój problem.
Mnie to nie dotyczy.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Nie, jakoś sobie poradzę.
Inni nie powinni wiedzieć.
Wiesz co? Masz nieźle przechlapane. Baal Kagan znajdzie sobie kogoś innego na twoje miejsce.
Co? Na potęgę śniącego! Muszę się koniecznie pozbyć tego towaru.
To nie dotyczy. W dzisiejszych czasach
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Stary, muszę koniecznie sprzedać ten towar. Chyba nie chcesz mnie wystrychnąć na dudka, co?
Masz moje słowo.
Dobrze, oto ziele. Powinieneś za nie dostać jakieś 400 bryłek. No to będzie po 200 bryłek na głowę. Zaczekam na ciebie tutaj. Wróć, jak tylko uda ci się sprzedać towar.
Wiesz, kto może tutaj kupić?
Gdybym wiedział, poczułem się lepiej.
Nigdy się nie nauczą. Musisz uważać na
Ty jesteś dealerem przecież.
Co słychać?
Nasypaliśmy trochę piasku w machinę Gomeza. Trzech zabitych strażników i mnóstwo towaru na sprzedaż. Trzeba to opić.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Jesteś jednym z ludzi, którzy bez przerwy napadają na stary obóz?
Nie.
Tylko zachowaj to dla
Napadamy go tylko wtedy, kiedy się to opłaca.
historii musi być takie sprawy.
Co masz do zaoferowania?
Nie, nie. Pytanie brzmi, co ty masz do zaoferowania? Interesują mnie wyłącznie poważne dostawy.
Niestety nie.
Więc wróć do mnie, jak będziesz
No jak nie?
Może.
To nie było zbyt mądre.
Mam 50 tego.
Hej, ty!
To się chyba nigdy nie skończy.
Chcę się napić.
Nie ma nic!
Powiedz, że masz wino, proszę ja cię.
W tej historii
Czy w tej grze nikt nie ma wina?
Nie powinieneś wierzyć we
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Co? Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Pewnie masz rację.
Może.
Ja się tego nie sprzedaję.
Lepiej się w nic nie pakować.
Na razie.
Wiedziałem, że to nie mój problem.
Lepiej o czymś innym. Pewnie masz rację.
Pogadajmy lepiej o czymś
Uroku nie chcę, światło jedno styknie.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Kiedyś takie sprawy
No, jednak.
To się już więcej nie powtórzy.
Może.
Cholera. Potrzebujesz pomocy?
To dla siebie. Inni
Paru chłopaków doniosło mi, że siepacze Gomerze mają na składzie naprawdę dobre piwo.
Czekaj.
Mocne piwo, z tego co mi wiadomo. Wprawdzie niezły mam zysk z tej ryżówki, ale gdybym miał piwo, mógłbym je sprzedawać za podwójną cenę. A z tego co wiem, masz niezłe kontakty ze starym obozem. Także miej oczy, uszy... Miej uszy otwarte. Oczywiście zapłacę ci za fatygę.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Lepiej się do tego nie mieszać. Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Wiem, skąd zdobyć mocne piwo. To tylko za questa doceniemy. Dobra, Jeremiasz.
Hej, ty!
Co robisz?
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę. Tylko nie mów Silasowi.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę. Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polu. Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy. Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił. To by było wbrew jego zasadom.
I dzięki temu możemy teraz porozmawiać z Horacym.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Hej, ty!
W dzisiejszych czasach myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Boże święty.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Mam już dość tej paplaniny.
Fajnie, że tu się wszyscy zlatują w nocy.
Zawsze to samo.
Lepiej się do tego nie mieszać. To nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Musisz uważać na to, co ludzie zawsze gadają.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Jeśli myślisz, że...
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Ludzie zawsze gadają.
Hej, ty!
Zawsze to samo.
Tak długo jak...
Masz ziele, trzymaj. A idę się przespać do jedynej chaty, która dla mnie dostępna, czyli chata zbieraczy.
Nie chciałbym być teraz... Ludzie zawsze gadają.
Czy w Wikidajle można byłoby sprzedać tego?
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie.
Inni nie powinni wiedzieć.
W dzisiejszych czasach niektórzy nigdy się nie nauczą.
Albo tym zbieraczom. Nie, zbieracze pewnie też nie dostają rudy. Horacy.
Hej, ty! Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Tak. Chciałbym przeciwstawić się ryżowemu księciu i jego zbirom.
Wielu już próbowało przed tobą.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Dobrze. Przysiągłem, że nigdy nie zaatakuję innego człowieka, ale nie powiedziałem, że nie pokażę komuś, jak to zrobić.
Zamieniam się w słuch.
Jeśli chcesz mocno uderzyć, musisz najpierw popracować nad odpowiednią techniką. To pierwsza zasada dobrego kowala. Naucz się uderzać całą ręką i
Dobra, tutaj gada jak uderzać.
Dzięki za pomoc.
wykorzystaj tę wiedzę wyłącznie w słusznej sprawie.
30 punktów siły. No nie. O.
Czemu mnie obudziłeś?
Teraz moja kolej spania.
Co się dzieje?
Zakłócasz mój odpoczynek.
O jest. Wiecie, że będziemy musieli wrócić do wolnej kopalni i tak dalej.
Pokaż, jak sobie.
Muszę to wszystko sprzedać. Muszę mieć ponad 500 bryłek rudy. Znaczy 400 muszę mieć. Jak będę 400, to mogę mu je oddać spokojnie, nie? Muszę po prostu pozbyć tego pieprzonego ziela. Ciekawe, gdzie Gorn. Gorn? Może lubię oglądać karczmę. Są tam najemnicy, bo może bym dał wam zielenie, tam jest sam Kord. O.
Czy. Czy.
Muszę poupychać wszystkim to zasrane w dupę ziele.
Hej, ty! Mam czy.
Czemu wszyscy śpią o tej godzinie?
Co się... Czy. Hej, ty!
Już, już. Kosa! Miałeś do roboty iść. Mógłbym się od ciebie uczyć? Wyczesamy, jeśli tylko do naszego obozu.
Aha, ty już za dużo ci dałem w ogóle zresztą. To masz tylko 18 bryłek rudy. No to stary. Ktoś tu szedł się wylać. Torlof. Tu ktoś mieszka?
Hej, hej, ty! Czego tu szukałeś? To nie było.
Mieszkańców.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Pewnie masz rację.
Mam przy sobie...
Musisz myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Mam...
Czemu?
Masz ziele.
Nie powinieneś.
Sięgnę cię? Sięgnę cię. Jeszcze trochę. Może tu ktoś śpi.
Hej, ty!
Wstawaj, i ziele. Już biorą nie w nocy za 10 bryłek, więc... Nie, bo to sprzedaję po 8, tak? Nie, nie, nie. To sprzedam ci 6 takich. I dorzucisz mi może wytrych. I dorzucisz jeszcze jednego ziela, niech będzie. Zium.
Hej, ty! Mam... Hej, ty!
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Mogę od nowa wszystkim rozdawać ziele?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co?
Hej, ty!
No.
Hej, ty!
To bardzo dobrze.
Mam dla ciebie 400 bryłek.
Dobrze.
Zajebiście. Boże święty.
Hej, ty!
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć. Lepiej się do tego nie mieszać.
Tak długo, jak mnie...
Nie, nie wszystkie w sumie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Mam już dość tej paplaniny.
Wstawaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie było zbyt mądre.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Hej, ty!
Wszystko dla expa.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
I dla rudy. Znaczy aktualnie dla rudy.
Hej, ty!
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Hej, ty!
Jeśli myślisz, że...
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie chciałbym być teraz w jego uważać na to, co
Przy obcych.
Czekaj.
Ile jeszcze tego zostało? 14.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
No to w wolnej kopalni to posprzedaję zaraz.
Pewnie masz rację.
Save'nijmy sobie.
Hej, ty!
Tobie nie dawałem, wiem o tym. No.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
I wam też nie dawałem.
Wierzyć we wszystko. To się skończyło już dawno temu.
Hej, ty!
Ludzie zawsze gadają. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dobra, jeśli chodzi o ten odcinek, to na tyle. Jeśli się spodobało, jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz, a jeśli wciąż nie jesteście moimi widzami, zostawcie również subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z gry Gothic Świat Skazańców. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej, bye.